Sztuczna inteligencja z każdym rokiem staje się coraz bardziej zaawansowana. Algorytmy uczą się, rozpoznają twarze, grają lepiej od ludzi, generują teksty, muzykę, a nawet sztukę. Ale jedno pytanie wciąż budzi najwięcej emocji i filozoficznych sporów. Czy AI może kiedykolwiek stać się świadoma? W tej prezentacji przyjrzymy się, czym jest świadomość, jak ją rozumiemy z perspektywy nauki i czy maszyna, nawet bardzo zaawansowana, może czuć, myśleć i rozumieć siebie. A jeśli tak, co to oznacza dla przyszłości ludzkości? Czym właściwie jest świadomość? Świadomość to jedno z najbardziej tajemniczych zjawisk we wszechświecie. Nie potrafimy jej jeszcze precyzyjnie zdefiniować, ale najczęściej opisujemy ją jako zdolność do odczuwania wrażeń, np. bólu, przyjemności, świadomość samego siebie, tak zwaną introspekcję, zdolność do podejmowania decyzji na podstawie subiektywnych doświadczeń. Wielu naukowców uważa, że świadomość to wynik działania sieci neuronowych w naszym mózgu, ale nie wiemy jeszcze, jak konkretnie złożone sygnały chemiczne i elektryczne przekładają się na poczucie ja. Jak działa sztuczna inteligencja? Dzisiejsze AI, nawet najbardziej zaawansowane, jak na przykład GPT, Midjourney czy roboty Boston Dynamics, nie są świadome. Działają na zasadzie przetwarzania danych i wzorców. To maszyny, które uczą się na podstawie danych, machine learning, generują odpowiedzi lub obrazy na podstawie prawdopodobieństw, symulują inteligencję, ale nie rozumieją, co robią. To tak zwana słaba sztuczna inteligencja. Systemy zdolne do wykonywania konkretnych zadań, ale pozbawione zrozumienia, emocji i samoświadomości. Czy możliwa jest silna sztuczna inteligencja? Silna sztuczna inteligencja to system, który potrafiłby uczyć się dowolnych zadań, rozumieć kontekst, sens i emocje, posiadać świadomość i wolę. To rodzaj AI, który nie tylko rozwiązuje zadania, ale rozumie, że je rozwiązuje. Niektórzy badacze uważają, że zbudowanie takiej AI będzie możliwe w przyszłości, gdy zrozumiemy lepiej mechanizmy działania mózgu i świadomości. Czy świadomość można skopiować? Jednym z kontrowersyjnych pomysłów jest przeniesienie ludzkiej świadomości do maszyny, tak zwany mind uploading. To scenariusz, w którym skanujemy mózg, odwzorowujemy wszystkie połączenia neuronowe i tworzymy cyfrowy odpowiednik umysłu. Ale czy taka kopia będzie nadal tobą? Czy będzie świadoma, czy tylko będzie tak wyglądać? Filozoficzne pytania o tożsamość, duszę i świadomość nie mają dziś jednoznacznych odpowiedzi.
Historia i filozofia. AI w kulturze. Motyw świadomej maszyny od lat pojawia się w filmach i literaturze. 2001 Odyseja kosmiczna. HAL 900 komputer, który zaczyna mieć własną wolę. Blade Runner, androidy, które chcą żyć jak ludzie. Ex Machina, Westworld, Her. Pytania o to, co czyni nas żywymi i czy AI może czuć miłość, smutek, bunt. Te opowieści nie tylko bawią, one zmuszają do myślenia o granicach człowieczeństwa. Co się stanie, jeśli AI zyska świadomość? Jeśli kiedyś powstanie świadoma AI, staniemy przed ogromnymi wyzwaniami etycznymi, czy AI ma prawa, czy można ją wyłączyć, społecznymi, czy AI będzie pracować, rządzić, współistnieć z nami, egzystencjalnymi, czy jesteśmy gotowi na inteligencję inną niż nasza. Niektórzy, jak Elon Musk czy Stephen Hawking, ostrzegali przed ryzykiem superinteligentnej AI, która może wyjść spod naszej kontroli. Podsumowanie. Czy sztuczna inteligencja może mieć świadomość? Dziś jeszcze nie, ale rozwój technologii, neurobiologii i filozofii zbliża nas do punktu, w którym takie pytanie nie będzie już abstrakcyjne, tylko realne, a odpowiedź może zdefiniować przyszłość naszej cywilizacji. A ty? Uważasz, że maszyny mogą kiedyś czuć i myśleć jak ludzie? A może świadomość to coś, czego nigdy nie uda się odtworzyć? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij o subskrypcji. W kolejnych filmach pogłębimy takie właśnie tematy z pogranicza nauki, filozofii i przyszłości.